Ciekawostka o Diego, najbardziej lojalna postać w Gothic jeden. Diego jest uważany za jedną z najbardziej lojalnych postaci w Gothic jeden, ponieważ jego lojalność nie opiera się na sile, przeszłości czy osobistych korzyściach, tak jak ma to miejsce w przypadku Gorna czy Lestera. Choć Gorn i Lester również są lojalni wobec Bezimiennego, to Diego ma wyjątkową cechę, jest gotowy poświęcić dla niego wiele. Nawet własne bezpieczeństwo. Zaraz na początku gry Bezimienny trafia do kolonii karnej, Diego staje się dla niego przewodnikiem i mentorem, ale co ważniejsze, nie oczekuje niczego w zamian. Jego postawa nie wynika z chęci zysku, lecz z głębokiego przekonania o wartości Bezimiennego i jego roli w kolonii. To właśnie Diego pokazuje graczowi, jak działa system obozów i co należy zrobić, by zdobyć zaufanie innych. W przeciwieństwie do Gorna, który ma swoją przeszłość w obozie najemników i jest nieco bardziej zamknięty na nowości, Diego traktuje Bezimiennego jak równego partnera od samego początku, nie jako kogoś, kto ma służyć. Jego wierna postawa pozostaje wielokrotnie udowodniona w trakcie gry, mimo że nie jest magiem ani nie dysponuje wielką mocą, to jego wartości moralne i zdolności do przyjaźni są niezwykle silne. Warto też zauważyć, że Diego nigdy nie zdradza Bezimiennego, nie zmienia strony i nie podejmuje decyzji, które mogłyby zaszkodzić jego przyjacielowi, co wyróżnia go na tle innych postaci, jak na przykład Xardas, który z czasem staje się bardziej interesowny, czy Milten, który bywa bardziej naiwny w swoich działaniach. Diego pozostaje wierny swoim zasadom, a jego lojalność jest bezwarunkowa, coś czego nie możemy doświadczyć w takiej mierze w przypadku innych postaci. Subskrybuj po więcej ciekawostek z Gothic, bo w końcu...